Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na dzisiejszego tarota codziennego. Dzisiaj mamy wtorek, 13 kwietnia. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 13 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, 13 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek, 13 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek, 13 kwietnia. Oczywiście najpierw zaczniemy od osób spod znaku barana. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla osób spod znaku barana. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, karta informuje, żeby w dniu dzisiejszym, na przykład jeżeli od dawna planowaliście coś rozpocząć, to dzień dzisiejszy jest właśnie bardzo dobry na to, żeby wykonać tak zwany pierwszy krok. Możecie też śmiało planować różnego rodzaju wyjazdy, przejazdy, jakąś taką większą zmianę w waszym życiu. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć wrażenie, że nic wam nie wychodzi, że co chwilę musicie się z czymś zmierzyć. Tutaj też karta może informować o większej aktywności fizycznej. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć tak zwane dwie opcje wyboru. Tutaj też karta może informować o tym, że przytrafi się jakieś dodatkowe źródło dochodu. Tak więc jeżeli szukacie jakiejś dodatkowej pracy, to też jest to właśnie bardzo dobry dzień na takie rzeczy lub też możecie się spodziewać, że tak powiem, niespodziewanych pieniędzy. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, a w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z jakąś kobietą z waszej przeszłości, czy to wasza jakaś dawna przyjaciółka, a być może jakaś koleżanka, jakaś ex. Też karta mówi o tym, że jest to bardzo dobry dzień na to, żeby zainwestować w swój wygląd, jakieś zabiegi upiększające. Jeżeli na przykład jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym możecie poznać bardzo atrakcyjną kobietę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym los Wam sprzyja, możecie spełnić swoje najskrytsze marzenia. Karta też może informować o jakiejś takiej większej imprezie w grupie, o jakimś właśnie spotkaniu towarzyskim, spotkaniu w większym gronie. Tutaj też karta właśnie może informować, że w dniu dzisiejszym możecie poznać swojego takiego ideała, bądź też kobietę, która jest dla Was w pewien sposób idealną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, I tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z jakimś mężczyzną, który na co dzień chodzi w mundurze. Jest to też właśnie bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju załatwianie spraw urzędowych. Jeżeli na przykład jesteście osobami samotnymi, to też możecie poznać w dniu dzisiejszym mężczyznę z przeszłością, bądź też po prostu w dniu dzisiejszym możecie się spotkać, bądź też mieć kontakt właśnie z jakimś znajomym, który Wam się będzie na przykład żalił ze swoich problemów. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie patrzeć przez tak zwane różowe okulary. Karta przestrzega też przed sytuacjami bądź też osobami, które mogą w pewien sposób Wam wiele obiecywać. Tak więc jeżeli będziecie podpisywać jakieś ważne dokumenty, to też zwracajcie uwagę na wszystko, co podpisujecie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie się wykazać waszymi zdolnościami, waszymi umiejętnościami. Tak więc jeżeli szukacie pracy, jest to też bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju rozmowy kwalifikacyjne. Jeżeli na przykład jesteście osobami samotnymi, to tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie poznać osobę, która w pewien sposób Was zauroczy, choć ta osoba może nie być do końca uczciwa w stosunku do Was. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj karta informuje, że możecie mieć kontakt albo z osobami z zagranicy, bądź też osobami z odległych miejsc. Tutaj karta też może informować o różnego rodzaju właśnie dalszych wyjazdach, bądź też przyjazdach osób właśnie z zagranicy. Karta też może informować o różnego rodzaju kończeniu pewnych etapów w swoim życiu i zaczynaniu, wchodzeniu w coś zupełnie innego. A jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj, kochani, wy w dniu dzisiejszym możecie odczuć, możecie mieć przeświadczenie, że nic Wam nie wychodzi. Tak więc jeżeli na przykład planujecie w dniu dzisiejszym otwarcie na przykład jakiejś działalności gospodarczej, tutaj karta może informować o tym, no, że niestety zbyt długo to Wam nie przetrwa. Tak więc jeżeli chodzi o koziorożce, w dniu dzisiejszym nie radziłabym cokolwiek rozpoczynać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie poczuć się lekko ograniczeni, możecie poczuć, że macie jakieś przeszkody, że tak jakbyście w kółko robili te same błędy. Karta też informuje o różnego rodzaju właśnie ograniczeniach myślowych, z tym, że To wszystko, co Wy myślicie, że jest jakąś przeszkodą, to wszystko tak naprawdę jest tylko i wyłącznie w Waszej głowie, w Waszym przeświadczeniu, w Waszych doświadczeniach życiowych. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie poczuć, że macie taką siłę, władzę, możecie odczuć wrażenie, że wszystko Wam wychodzi, że jesteście, że tak powiem, wszechmogący. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym macie szansę właśnie poznać osobę, raczej kobietę, która w pewien sposób może Was zniewolić. Możecie poczuć się przy niej właśnie bardzo słabi, możecie poczuć, że ktoś ma o wiele większą moc, siłę i władzę nad Wami. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam za dzisiaj. Oczywiście życzę cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!